Przedstawicielami Żużlowego Klubu Sportowego Ostrovia Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Witamy oczywiście przewodniczącego Głównej Komisji Sportu Żużlowego pana Piotra Szymańskiego. Tematem dzisiejszej konferencji jest organizacja w Ostrowie Wielkopolskim międzypaństwowego meczu żużlowego pomiędzy reprezentacjami Polski i Rosji.
Czyli koncepcja jest bardzo słuszna z uwagi na zmieniające się życie polityczne na świecie. Skorzystaliśmy z okazji, że przed laty nie było możliwości zorganizowania takiego meczu 1 maja. Teraz nie ma pochodów w Ostrowie, nie ma pochodów na Placu Czerwonym. W związku z tym zarówno Polacy, jak i Rosjanie 1 maja mają czas wolny i z tego powodu duży żużel zawita do Ostrowa Wielkopolskiego właśnie 1 maja, z czego się bardzo cieszę i mam nadzieję, że zawody będą stały na bardzo wysokim poziomie, a kibice dopiszą jak nigdy dotąd w ostatnich latach.
Wodniczak.
Dzień dobry Państwu. Bardzo się cieszę, że możemy się tutaj spotkać. Nad tym meczem bardzo długo żeśmy zabiegali o datę z przewodniczącym właśnie od początku stycznia tą datę na 1 maja ustalaliśmy, jest dzisiaj umowa podpisana, jesteśmy z tego szczęśliwi. Mecz to będzie mecz Polska-Rosja, powiedzmy sobie w takich bardzo silnych składach. Mecz Polska-Rosja o Puchar Prezydenta Miasta Ostrowa Wielkopolskiego. Tu bardzo dziękujemy za prezydentowi, że możemy zorganizować to. No, postaramy się to zrobić tak, żeby na stadionie ściągnąć jak największą rzeszę kibiców, gdzieś koło 8 tysięcy. Zrobimy wszystko, żeby ten stadion się zapełnił i to było święto sportu żużlowego w Ostrowie i że powraca wielki żużel do Ostrowa.
To jest tak naprawdę geneza meczu jest taka, że rok temu, jak Państwo wiecie, byliśmy w Togliatti na meczu Rosja-Polska, który, nie ukrywam, był sukcesem w Rosji. Pełen stadion, byłem pod pełnym wrażeniem. 18 tysięcy ludzi, 2000 ludzi odeszło od bram bez biletów, ponieważ już nie można było ich inaczej zmieścić. I tak naprawdę cały czas myśleliśmy o tym, żeby zrobić tutaj rewanż w Polsce. Być może znowu w sierpniu, w październiku pojedziemy do Togliatti na kolejny tego typu mecz. Tamten mecz, jak Państwo pamiętacie, to był mecz Polska-Rosja w składach juniorskich do 21 lat, plus Artiom Laguta i Tomek Gollob z naszej strony jako seniorzy. Co do obecnego meczu. Wizja jest podobna, z tym, że będzie więcej seniorów, juniorzy do lat 23. Mogę zapewnić, zresztą z Tomkiem rozmawiałem 10 minut temu, jedzie Tomasz Gollob, co ja nie pamiętam, kiedy ostatni raz jechał w Ostrowie Tomek. Miał jechać w Łańcuchu, ale Łańcucha nie było, tak? A wcześniej chyba w półfinale Mistrzostw Polski Bar, tak mi się przynajmniej wydaje.
Myślę, że dobrą dekadę nie było.
Dobrą dekadę nie było Tomasza, dlatego też wydaje nam się, że to przyciągnie tak naprawdę kibiców. Kończę też rozmowy Jutro będę miał, jutro lub na początku przyszłego tygodnia będziemy mieli potwierdzenie, jak co z planami i terminem Jarka Hampela, bo być może Jarek Hampel też pojedzie w tym meczu. Oprócz tego, no jako gospodarz, nie wiem, zawsze tak było, jak w 1981 roku jeździliśmy z Danią, jechał Jacek Bruchhajzer jako członek kadry, tak, reprezentacji, no to teraz pojedzie Michał Szczepaniak, tak, jako no, urodzony Ostrowiak, zgadza się. Oprócz tego nasz tutaj młody kolega, prawda, reprezentant Polski, również mistrz Europy juniorów, tak, z zeszłego roku, który też pokładamy duże nadzieje na przyszły rok, na przyszłe lata. Rafał Dobrucki oczywiście jest powołany do kadry juniorów. Rafał Dobrucki ma z nim też dość dobre wizje i dobry odbiór jego osoby.
Jeśli można jeszcze do Patrycja Snatek, dyrektor klubu, o tych atrakcjach jeszcze poza żużlowych, bo wiemy, że właśnie klub chce zrobić taką niepowtarzalną edycję tego spotkania.
Tak, chcielibyśmy, aby to nie były stricte zawody tylko i wyłącznie żużlowe. Chcemy rozpocząć ten mecz prędzej rzeszą najróżniejszych imprez, aby przyciągnąć całymi rodzinami osoby na stadion żużlowy. Wstępnie ustaliliśmy, że zawody rozpoczną się o godzinie 18, także planowo od godzin popołudniowych będziemy już mieli szereg imprez dostępnych przy stadionie, jak i na stadionie. Wiemy już też, jakie będą ceny biletów, które ustalaliśmy, to też możemy potwierdzić. 20 zł cena biletu ulgowego, 30 normalnego i 50 zł trybuna główna.
Jakiś tam moment.
Jest taki pomysł i myślę, że go jakoś tam spróbujemy zrealizować, żeby do pierwszego biegu Jacek Bruchajzer wyjechał jeszcze w tej starej skórze, w gwiazdki i na takim starym motorze, jak kiedyś było. I
To jest właśnie to, o czym mówiliśmy, że chcemy stworzyć taką oprawę tego meczu, że nie będzie to wyglądało jak standardowe zawody żużlowe, nawet drużynowe, tylko chcemy sprawić troszeczkę niespodzianek.
to tak.
Ja już powiedziałem, duży żużel wraca do Ostrowa i myślę, że to jest najważniejsze i mam nadzieję, że Ostrowianie też wrócą na stadion żużlowy. O tym pan przewodniczący mówił o sytuacji zeszłorocznej, gdzie w Rosji zabrakło biletów dla 2000 osób. Ja pamiętam czasy, jak w Ostrowie też brakowało biletów
Pożegnanie Jancarza, czy też na...
na mecze. No, najwyższa pora, żeby wrócić do tej dobrej tradycji, żeby stadion był rzeczywiście pełen.
Jest to dla mnie ogromny zaszczyt, że mogę tutaj reprezentować barwy Polski i Ostrowa przede wszystkim, bo tutaj się urodziłem i mam nadzieję, że podołam temu zadaniu i pokażę klasę w zawodach takiej rangi.
Znaczy takie zawody na pewno są dużo cięższe niż ligowe czy indywidualne, bo jednak tutaj reprezentuje się kraj i trzeba dawać z siebie 200%, żeby nie przynieść hańby naszemu wspaniałemu kraju i dlatego też duża presja, jednak też duży zaszczyt, że można z tym orłem na piersi startować i zdobywać punkty czy tytuły dla naszego kraju.
Uścisk ręki. Dobrze.